Dramcia od dawna zastanawiała się, jak oszczędzić na wodzie. W końcu woda, jak i pieniądze, z nieba nie spada. Dlatego też stwierdziła, że wykorzysta każdą możliwą okazję, aby ją pozyskać. Z racji, że jej ulubioną stacją jest oczywiście TTV, a ulubionym serialem Patent na kasę, szybko zainspirowała się uczestnikami i od razu wprowadziła swój plan w życie. Po każdym ulewnym dniu Dramcia chodziła z dwoma parasolami. Jednym się zasłaniała, a do drugiego zbierała deszcz. Taką deszczówkę wpierw wykorzystywała do kąpieli, a następnie nalewała ją sobie do szklanki, aby ją wypić. Nie no, pogięło was?
Witam na kanale, ja jestem Dramcia, a dzisiaj przychodzę do Was już z piątym odcinkiem Patentu na cebulę. Jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków, to oczywiście zapraszam, a dzisiaj przyjrzymy się, jak zyskać punkty do The Bestu, jak przyszyć mężczyznę do łóżka, czy też jak załatwić sobie pracę przy okazji samemu się załatwiając. Zapraszam. Zacznijmy delikatnie i dowiedzmy się, jak za 20 zł stać się hitem internetu.
Krakowski Rocky to już żywa atrakcja turystyczna, a za tę na całym świecie trzeba płacić.
Dobra, mamy kolesia, który... Sami możecie ocenić, jak bardzo przypomina Rockiego. No jak dla mnie są nie do odróżnienia.
Zdjęcie z Rockim kosztuje 10 zeta. Jak widać, jest to tylko 10 zeta.
A widzicie tam z tyłu, jak Halina i Grażyna na niego patrzą? Już obmyślają plan, jak wyrwać Rockiego na bingo. Się chłop ustawił.
Italiano!
Ten zloty.
Bella! Lasciatemi cantare!
No tak, bo jak się podejdzie do Włochów, to trzeba im zaśpiewać najbardziej znany przebój tego kraju. We Włoszech nie ma innych piosenek, tam w kółko tylko Lasciatemi Cantare leci, mówię wam. A u nas tylko Zenek Martyniuk.
Konradowi pozostaje tylko zbierać opłaty i wydawać bilety.
Przecież to jest ten sam typek, co wcześniej, tylko zmienił koszulkę. No porównajcie.
Rocky, Rocky. Będzie foto za dwie dyszki.
Zdjęcia z Rockim to nie wszystko. Za jedyne 20 zeta można zyskać osiedlowy i internetowy fame pogromcy mistrza.
No na pewno? Teraz wszystkie seby z osiedla będą się przed tobą chować.
Taka fotka na wallu czy Insta dodaje punktów do The Bestu, Do The Bestu.
Do czego? Kto temu lektorowi kazał to przeczytać? Czy to jest jakiś język młodzieżowy, którego nie znam?
Seksapilu.
Oj, to prawda. Aż mi się gorąco zrobiło. Uff, no chyba muszę koszulkę przebrać.
Po południu Roman, przebierając się w miejskich szaletach, przeistacza się w Johna Rambo.
No, tutaj to ja też widzę idealne odwzorowanie. Chociaż nie wiem, może widzieliśmy dwa inne filmy.
Sięga po swój wierny karabin i rusza w miasto.
W ogóle można tak sobie chodzić z karabinem po mieście bez konsekwencji? Aż sobie sprawdzę.
Ja jestem w tym temacie zielona, więc jak ktoś się zna, no to oczywiście może napisać w komentarzu, jak to działa. Ale na stronie broń.pl jest taka oto informacja dotycząca replik. Tutaj załóżmy, że to jest replika, ok? Repliki ASG są produktami, które nie wymagają posiadania pozwolenia na broń. Produkty te na pierwszy rzut oka trudno odróżnić od broni palnej, dlatego też nie jest wskazane przesadne eksponowanie repliki na widok publiczny. Poruszając się po mieście warto nasz pistolet, pistolet maszynowy czy karabin ASG tak schować, żeby osoby postronne go nie widziały.
Zdjęcie z najpopularniejszym na świecie komandosem to również wydatek 10 zł. Ale za dodatkową dyszkę można przymierzyć beret i opaskę Rambo.
Produkcji chyba zabrakło na beret, bo jakoś go nie widzę. No cóż, nie ma nic lepszego niż zapłacić za przymierzenie przepoconej opaski od jakiegoś starego typa na mieście.
Ponoć oryginalną, zakupioną przez szwagra Konrada na aukcji w Los Angeles.
Tak, tak, przez brata, wujka, kuzyna ciotecznego na aukcji OLX. 100% legit.
Oraz można też pozować, <laughs> któż by nie chciał choć raz poczuć się jak zbuntowany Marines.
W ogóle czemu te fotki są robione jakimś telefonem zamiast jakimś porządnym aparatem? Skoro już bierzecie za to hajs, no to zróbcie to dobrze. Panowie!
O, witamy kolegę.
O, witamy, witamy. Już pan trzeci raz przychodzi, tylko w innej koszulce. Pan nie ma co robić z tymi pieniędzmi. Ja mogę je przyjąć.
Jak widać, biznes Konrada i Romana przynosi sporą walutę, a dokładnie jakieś 1000 złotych dziennie.
No ja się nie dziwię, że on tyle zarabia, jak mu ciągle ten sam typ przychodzi po zdjęcie. No i to koniec tego patentu. Proszę o namiary do tego kolesia. Tego, nie tego. Ja ci pomogę trwonić pieniądze. Na przykład wydałabym je na gofra. O Jezu, jak ja bym zjadła goferka. Takiego z owocami. Niam, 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 niam. Dobra, ptaszyny, mamy kolejną historię. Rozmowę o pracy prowadził siedząc na tronie. Po prostu to włączmy.
Na rozmowie o pracę trzeba dobrze wypaść.
No, no, żeby ci coś innego nie wypadło z tyłka podczas tej rozmowy.
Rysio zaczyna więc szykowanie. Pomoże mu w tym jego kolejny wynalazek, sprytny składany stolik.
A to trzeba montować sobie stolik w kiblu, aby się ogolić? Ile on tam chce się załatwiać?
Najpierw golenie, potem prasowanie.
O, pewnie. Jeszcze pewnie tam obiad potem zje. Ale serio, i tak musiał wstać po ciuchy i żelazko, no bo nie miał ich w poprzednim ujęciu, więc znowu musiał usiąść i zdjąć majtki, więc czy on się wypróżnia na raty?
Ten plakat ma sprawić, że przyszły szef Ryśka pomyśli, że Rysiek jest nie w szalecie, a w salonie, może nawet w Nowym Jorku.
Oj tak, teraz to łatwo się pomylić. Plakat na kafelkach to pewnie jego widok z okna w hotelu. Czy ktoś w ogóle kładzie kafelki na ścianie w salonie? Czy to jest jakaś moda, która do mnie nie dotarła?
Powodzenia na interview, Richard.
Good luck, Richard, na sraczu. This job może być yours.
Dzień dobry, ja dzwonię do Państwa w sprawie pracy.
A ma pan jakieś specjalne umiejętności? Potrafię żonglować podczas srania.
Dziękujemy, ma pan tę robotę.
Toaleta jako miejsce przeprowadzania rozmów o pracę z użyciem kamerki nie wydaje się może idealna.
Okej, skoro on się już tak uwziął na kibel, no to nie może chociaż spodni założyć? W sensie, no chyba byłoby słabo, jakby tak w trakcie rozmowy coś plusnęło.
Ale tylko tutaj Rysiek ma idealną akustykę
No już nie róbmy z kibla jakiejś komory akustycznej. Chociaż może ci wszyscy youtuberzy, którzy nagrywają na piankach, a i może pod nią są kafelki.
i pełen zasięg podkradanej od sąsiada sieci Wi-Fi.
O, i jeszcze sieć kradnie, hultaj jeden. Wstyd.
No, niestety firma nie spełnia finansowych oczekiwań Rysia. Spoliczkowali go ofertą 50 zł za godzinę pracy, więc Rychu się trochę wkurzył.
50 zł za godzinę? Gdzie takie kwoty? Przecież to tygodniowo 2000, miesięcznie około 8000. I jemu jest mało? Mógłby sobie kupić tyle papieru toaletowego.
Od czego jest jednak świątynia dumania.
Ej, ej, stop! Proszę mnie uprzedzać, że będą takie ujęcia.
Ulubiony serial pokazujący, jak żyć, kiedy ma się kasę, ukoi jego zszargane nerwy.
Serial, pewnie potem obiad. Czy on w ogóle stamtąd wychodzi?
Ukoi jego zszargane nerwy. Why are we still here? Just to suffer? Poważni ludzie biznesu załatwiają interesy na polowaniach i na golfie. Strzelać w klozecie Rysiek nie będzie.
Jezu, kamień z serca. Już myślałam, że on wyjmie... Sami wiecie co? I będzie strzelać do dołka. Aż mi się cofa.
Partyjka minigolfa w wersji toaletowej wprowadza go w prestiżowy nastrój i przygotowuje do wyzwań, jakie przyniesie wymarzona praca.
To gdzie on chce pracować, że to ma mu pomóc? Jako zbieracz do piłek golfowych?
Celną rękę i oko też warto ćwiczyć regularnie.
W ogóle wiecie, że nie było kiedyś telefonów komórkowych? Jak się szło do toalety, no to trzeba było coś wymyślić, prawda? Niektórzy czytali gazety, inni na przykład składy do szamponów. No takie atrakcje kiedyś były.
Na koniec czas poćwiczyć mózg, ale zaraz, zaraz.
Kochanie, podaj papier, ten z sudoku.
Długo tu będziesz siedział jeszcze? Ja też mam swoje potrzeby.
Ej, ile on tam musiał siedzieć, że mu się papier skończył? I w ogóle, czy on musi wybierać akurat kibel, żeby rozwiązać sudoku? Człowieku, oderwij sobie ten listek i pójdź do pokoju. Tam też możesz rozwiązać sudoku. Nikt ci nie ukradnie toalety, ona tam ciągle będzie.
Gdyby nie żona Sandra, Rychu byłby w czarnej rozpaczy.
Ej, co oni tak kurwali? Ja tutaj nic nie montowałam, jakby coś. Panie lektorze, ja tutaj widzę, że z pana jest niezły śmieszek. Ja wiem, co pan chciał powiedzieć. A, ja wiem, wiem. <laughs> No i na koniec został nam równie wyjątkowy odcinek jak pozostałe. Żeby przestał pić, wmówiły mu, że przespał się z teściową. Brzmi dobrze. Brzmi jak typowa rodzinna historia.
Nie ma nic bardziej przerażającego niż tak zwany paraliż senny, kiedy nie śpimy, ale nie możemy poruszyć żadną z kończyn.
Osobiście nigdy nie miałam paraliżu, ale chyba każdy, kto miał, może potwierdzić, że to jest coś naprawdę paskudnego. Dlatego zostawcie tego typa w spokoju. I tak rano będzie umierał, bo będzie miał kaca.
Panie postanowiły zasymulować Łukaszowi taki właśnie paraliż, przyszywając go wraz z ubraniem do łóżka.
Ja pierdzielę. Nie no, świetny pomysł. Swoją drogą wcale by się nie obudził. Dwie baby nad nim stoją, światło zapalone.
Ty bierz tamtą stronę.
O, i jeszcze gadają. Głośniej, bo was jeszcze broń Boże nie usłyszy.
Zaczynamy od ręki. Od ręki. Od ręki tylko.
A w ogóle czemu on nie śpi z żoną? Czy on ma osobny pokój?
Co jest? Monika!
Mina Łukasza przez pierwsze sekundy była bezcenna. Kolejnym razem, gdy Łukasz wrócił do domu pod wpływem, Monika i Jadwiga postawiły na pewne niedomówienia. Położyły go do łóżka teściowej, oczywiście z samą mamusią obok.
Fuj. Ja wiem, że to tylko aktorzy, ale i tak to się robi niesmaczne, okej? Uuu, co za creepy uśmiech. Taki jeden z bardziej przerażających zaraz po klaunie z It.
Co ty tutaj robisz?
No to, słuchaj, tylko nie mów, że nie pamiętasz, co się stało.
Ja ci powiem, co się stało. Pomagałeś w nocy wcierać krem na żylaki. O, widzisz, tutaj nawet masz dowód w ręce teściowej.
Łukasz do dziś nie wie, co się stało, lecz zamiłowanie do imprez nie ustąpiło. Panie postanowiły sięgnąć po broń ostateczną.
Oho, zabiją go. Albo odprawią na nim czarną mszę jak prostracja.
I żeby gołębie srały dramci na parapet. Nakładam na was klątwę.
Julcia, ty uważaj, żebym ja ci nie odprawiła czarnej mszy, bo...
Bo będę cię krzyczeć, aby męż z brokatem gnębić do końca życia.
Łukasz nawet nie wie, że kolejną imprezą zafundował sobie pogrzeb.
Ło Boże, wykrakałam. No to po nim.
Cześć, kochanie.
Co ty z nim robisz? Gdzie go chowacie? Halo? Policja?
Panie, gdy tylko zobaczyły go w stanie mocnego zmęczenia, u progu domu postanowiły zapakować go i zamknąć w starym tapczanie.
No ciekawe, co by policji powiedziało, jakby go tak znaleźli. Ej, ale to koniec? Czy on się wybudził? Czy on żyje? Nie zostawiajcie tak nas bez odpowiedzi. Morał z tego odcinka jest taki, że jak chcesz, aby facet przestał pić, no to schowaj go do tapczanu. TTV, dzisiaj jesteście mistrzami dobrych rad. No ale dotrwaliśmy do końca patentowego odcinka. Mam nadzieję, że nie będziecie powielać dzisiejszych pomysłów. Żadnych.
Żadnych.
A tymczasem zapraszam na mojego Instagrama, Discorda, fanpage'a, Tip and Donation, do opcji Wesprzyj na YouTubie. Przesyłam wasze ostatnie fanarty.
Bez odbioru.